Cześć widzowie. Co zrobić, kiedy na redukcji zbyt mocno zeszliśmy z kaloriami i nie dajemy sobie już po prostu rady z naszą redukcją? To dawaj sobie teraz co tydzień po 200 kalorii i rób tak do momentu, aż z Twojego pasa przestanie schodzić co tydzień 1 cm. Teraz tak, jeśli w tym samym tygodniu Twoja waga spadła, zaczekaj jeszcze tydzień. Jeśli w kolejnym tygodniu z Twojego pasa nadal nic nie zeszło, odetnij wtedy sobie 200 kalorii i poczekaj, co się będzie działo dalej. Jeśli natomiast w tym samym tygodniu Twoja waga nie spadła, odetnij sobie 200 kalorii i poczekaj, co się będzie działo dalej. Dobra mordeczko, dzięki moim radom znowu z Twojego pasa spadają centymetry. Teraz, jeśli znowu Twoja waga się zatrzyma, bądź Twoje centymetry przestają spadać z pasa, czekasz na jakąkolwiek reakcję od 2 do 3 tygodni. Nie chcesz znowu być na zbyt niskich kaloriach, a takie reagowanie pochopnie po tygodniu do tego będzie prowadziło. To by było tyle. Widzimy się w kolejnym wideo. Na razie.